Witam serdecznie wszystkie zodiakalne skorpiony na Szeptach Tarota. Ja mam na imię Krystyna i dziś zapraszam Was na kolejne czytanie z naszej serii Miłość na Zakręcie. Bo jak wiecie, serce czasem skręca w nieoczekiwanym kierunku. Tradycyjnie w tych czytaniach zagłębiamy się w energię miłości, relacji i partnerstwa. Niezależnie od tego, czy jesteście w związku, czy wciąż czekacie na właściwą osobę, zobaczymy, co szykuje dla Was wszechświat w listopadzie. Dla związkowców zobaczymy, co tutaj dzieje się między Wami, jakie zmiany nadchodzą, co warto pielęgnować, co uzdrowić. A dla naszych singielków, no zobaczymy, czy listopad to dobry czas, żeby otworzyć Wasze serduszka, czy tu być może ktoś nowy nadchodzi, jakieś nowe znajomości, a może to po prostu czas dobry, żeby spędzić go na sobie. Mam nadzieję, że to czytanie przyniesie Wam jasność, jasne wskazówki, no i oczywiście odrobinę magii. Pamiętajcie, to są czytania ogólne, nie będą rezonować z wszystkimi. Zachęcam, zajrzyjcie do swojego znaku księżycowego, ascendentu. Często właśnie tam znajdziecie więcej wskazówek. A teraz usiądźcie wygodnie, weźcie łyczek kawki, herbatki i tradycyjnie zaczynamy od naszych par, od naszych związkowców. Jaka energia będzie tutaj dominować albo dominuje już między Wami? Pięknie, szóstka buław. Jaka jest energia Waszego partnera? Co czuje, co być może chciałby wyrazić? I jaka jest Wasza energia? Czego Wy potrzebujecie w tej relacji, od tej relacji? Co utrudnia Wam harmonię? Jakie tutaj są napięcia, blokady, być może nieporozumienia? Jaka jest rada dla Was? Co możecie zrobić, żeby poprawić sytuację, uzdrowić, rozwiązać problem? No i oczywiście potencjał na najbliższą przyszłość dla Waszej relacji. Moje skorpionki, no zaczynamy ten rozkład szóstką buław, a to jest taka mocna energia potrzeby uznania, potrzeby docenienia. Pokazuje nam energię, w której być może każdy z partnerów tutaj chce być zauważony za swoje starania, za swoje poświęcenia, za wkład w wasz związek. I w powietrzu tutaj czuć taką subtelną nutkę rywalizacji. Kto da więcej, kto ma rację, kto tutaj być może powinien zrobić pierwszy krok.
Z zewnątrz Wasza relacja może wyglądać bardzo dobrze, tak? Oboje potraficie tutaj pokazać, jacy silni jesteście, jacy pewni siebie jesteście, ale w głębi tutaj tkwi taka potrzeba bliskości, która nie opiera się na pochwałach, ale raczej na takim emocjonalnym wsparciu. Dla Skorpionka to może być czas, żeby może zejść tutaj z tego piedestału i spojrzeć trochę przez pryzmat serduszka. Zamiast tutaj udowadniać coś, może warto po prostu być obecnym. Prawdziwe zwycięstwo w miłości nie polega na racji, tylko, kochani, na zrozumieniu siebie i drugiej osoby. Jaka jest energia waszego partnera? Wasz partner stoi przed jakimś ważnym wyborem. Kochankowie przynoszą taki moment, kiedy trzeba tutaj się na coś zdecydować. Być może podjąć taką, to jest taka uświadomienie sobie, co naprawdę jest ważne w waszym związku, co jest, a co na przykład robicie tylko z przyzwyczajenia. Ta osoba może czuć się tutaj rozdarta pomiędzy swoimi emocjami a swoim rozsądkiem, pomiędzy jakimś takim poczuciem lojalności a pragnieniem autentyczności. W relacji to może oznaczać dystans tutaj, to mogą być takie chwile milczenia. No, wasz partner potrzebuje tutaj poczuć się zrozumiany, być może zrozumiany na nowo. Tutaj jest cały czas miłość w jego sercu, ale no, wydaje się, jakby ta miłość tutaj nie miała przestrzeni i nie mogła oddychać. Dla Was to może być wyzwanie, bo to jest takie zaakceptowanie, że ta druga strona też ma prawo do jakiejś takiej, no do takiej chwili wewnętrznych rozterek. To jest taki miesiąc, w którym wasz partner może na chwilę się wycofać. Nie po to, żeby odejść, ale być może, żeby znaleźć tą prawdziwą odpowiedź no, na to pytanie, tak? Co jest tutaj ważne, co jest prawdziwe w waszej relacji. A jaka jest wasza energia? Wy w tym listopadzie, kochani, kierujecie się bardzo głęboko waszą energią, no, intuicji. Wy próbujecie tutaj przede wszystkim zrozumieć swoje emocje. Arcykapłanka pokazuje kogoś, kto wie więcej niż mówi, tak? To jest ktoś, kto obserwuje, kto wyczuwa, kto analizuje.
Czas, kiedy możecie tutaj uzyskać taki wewnętrzny spokój, ale będziecie bardziej zamknięci w sobie, zamknięte w sobie. Wy nie chcecie kłótni, wy raczej chcecie tutaj jasności. Możecie mieć wrażenie, że wasz partner nie mówi wszystkiego, co się dzieje i tutaj no, pod powierzchnią tak jakby czuć, że coś jest nie tak. Ale tak jak mówię, partner może unikać konfrontacji, no a wy tutaj jesteście tak jakby w porządku z tą ciszą. Tak jak mówię, to jest taki miesiąc dla was, w którym wasze serduszko mówi wam więcej niż słowa. Jeżeli pozwolicie sobie zaufać temu waszemu wewnętrznemu głosikowi, no to możecie tutaj uniknąć jakichś nieporozumień, tak? Także no, jest szansa tutaj na zobaczenie prawdy taką, jaką ona jest, ale bez osądów, kochani, bez dramatów. Także ufajcie swojej intuicji. Skorpiony są bardzo, bardzo intuicyjnym znakiem. Co tutaj Wam utrudnia harmonię? Trudnością może być w tym miesiącu nadmiar emocji. Taki nadmiar emocji, który nie znajduje zdrowego ujścia. Król Pucharów pokazuje nam taką głębię uczuć, ale to jest też energia niepewności. Możecie obydwoje czuć tutaj no, intensywne emocje, ale nie wiecie za bardzo, jak to wyważyć, jak utrzymać równowagę. Skorpion może mieć ochotę kontrolować ten emocjonalny przepływ energii, a wasz partner może tutaj ukrywać swoje uczucia, tak? Bo nie chce na przykład pokazać się, że w jakiś sposób no, jest słabszy. No i w efekcie powstaje dystans, mimo tego, że no, tu jest dużo miłości i wasze serduszka biją bardzo mocno. Ta karta przypomina, że uczucia nie muszą być zawsze idealnie zrównoważone, wystarczy, że są autentyczne. Jeżeli oboje pozwolicie sobie mówić o tym, co czujecie, bez gry, bez obaw, no to napięcie może tutaj zniknąć. Pamiętajcie, że miłość nie potrzebuje maski, tylko potrzebuje szczerości. No i jak zawsze miłość nie jest idealna, także pamiętajcie o tym. Jaka jest rada? Rada na listopad brzmi, żebyście nie dali się ponieść jakimś iluzjom albo lękom. Księżyc pokazuje, że w relacji tutaj pojawia się niepewność, pojawiają się tutaj jakieś domysły, no i takie emocje, które być może są trudne do nazwania. Skorpiony mają skłonności do analizowania wszystkiego, a w tym miesiącu tutaj nie wszystko, kochani, da się wytłumaczyć albo zrozumieć logicznie. I to jest czas, żeby zaufać, tak? To jest potwierdzenie, to żebyście zaufali swojej intuicji, a nie tylko emocjonalnym projekcjom. Nie każda cisza musi oznaczać oddalenie i nie każdy chłód musi oznaczać brak miłości. W tym miesiącu rzeczy nie są takie, jak się Wam tutaj mogą wydawać. Ważne tutaj, no, żeby coś zostało wreszcie wypowiedziane, wyklarowane. Księżyc zachęca do tego, żeby nie reagować impulsywnie, ale raczej obserwować i rozmawiać dopiero wtedy, kiedy emocje opadną. Prawda sama się tutaj ujawni, kochani, także nie będziecie musieli niczego wymuszać. Jaki tutaj jest potencjał? Listopad może zakończyć się dla Was poczuciem takiej nowej stabilizacji, odzyskania tutaj gruntu pod nogami. Cesarz jest kartą struktury, kartą decyzji i takiej naszej wewnętrznej siły. Po okresie to takich emocjonalnych fal możecie znów tutaj poczuć pod koniec miesiąca, że no przejmujecie tak jakby kontrolę nad swoim życiem, nad sytuacją. Dla wielu par to jest taki moment ustalenia też nowych zasad, kochani. Takich szczerych, spokojnych, wyrównanych, wyrównanie energii. Być może pod koniec tutaj właśnie to jest takie, zaprzestaniecie walki i skoncentrujecie się tutaj na budową czegoś, nad budową czegoś nowego. Tak jak mówię, nowych zasad. Dla tych par, które przetrwają ten listopad, macie szansę po prostu wejść tutaj w taki dalszy, nowy etap. Myślę, że mniej dramatyczny i taki znacznie, znacznie silniejszy. A kochani, dziękuję Wam bardzo za Wasz czas spędzony ze mną. Jeżeli chcecie wesprzeć to, co robię, zachęcam Was do komentarzy, do polubień, do subskrypcji. Życzę Wam oczywiście wspaniałego listopada, wspaniałych urodzin dla tych skorpionków, które obchodzą w listopadzie. A my teraz przechodzimy do singielków. Co u naszych singli? Jaka jest ta Wasza energia miłości, relacji, partnerstwa? Co tutaj idzie do Was w listopadzie? Wisielec. Czy coś tutaj trzyma Was w przeszłości albo budzi Wasze obawy?
No i czy ktoś nowy tutaj nadchodzi? A jeżeli tak, to jaką będzie mieć energię? Siódemka buław. Czy jakieś przekonania, emocje albo doświadczenia ograniczają Was przed otwarciem się na nową relację, nowy związek, nową znajomość? Jaka jest rada dla Was, wskazówka na ten nadchodzący czas? No i oczywiście potencjał na najbliższą przyszłość. Mocne karty. Moje singielki. No Wy tutaj zaczynacie ten listopad w takiej energii troszeczkę zawieszenia, introspekcji. Wisielec to jest taki czas, w którym nic tutaj nie da się przyspieszyć, ale dużo rzeczy tutaj dojrzewa w Was wewnętrznie. Może pojawić się uczucie, że sprawy sercowe stoją trochę w miejscu, mimo tego, że Wy pragniecie bliskości, no ale tak jakby życie nie przynosi tutaj niczego konkretnego. Ta pauza, to zatrzymanie ma sens, bo wisielec często pokazuje nam zmianę perspektywy. Być może to, co kiedyś wydawało się porażką, teraz może okazać się dla niektórych z Was po prostu błogosławieństwem. Uczycie się tutaj patrzeć na miłość bez oczekiwań, bez planu, bez pośpiechu. I w tym zatrzymaniu tutaj dojrzewacie duchowo, dojrzewacie emocjonalnie. Choć to jest czas ciszy, tak jak mówię, w tej ciszy często przychodzi do nas takie uzdrowienie. Co trzyma Was w przeszłości? W Waszym serduszku tutaj wciąż może istnieć jakieś przywiązanie do relacji lub przekonań, takich przekonań, które wynieśliście z przeszłości. Arcykapłan jest energią tradycji, takich tradycyjnych wartości, no i takich schematów, które być może kiedyś dawały Wam bezpieczeństwo, a dziś mogą Was po prostu ograniczać. To jest też no, energia małżeństwa takiego tradycyjnego. Może tutaj niektóre skorpionki wciąż noszą w sobie jakiś taki obraz miłości, która powinna wyglądać, w cudzysłowie powinna wyglądać w jakiś taki określony sposób. No albo, tak jak mówię, to jest jakieś wspomnienie kogoś, z kim byliście w związku, który wprowadzał taki porządek w relacji, ale no, był chłodny, brakowało tutaj takich emocji. Tak, ta energia pokazuje, że no, może Was to zatrzymać tutaj troszeczkę, tak? Także często jest dobrze przyjrzeć się temu, co nas właśnie stopuje, jakieś takie nasze przekonania, no, przewartościowane rzeczy. Warto spojrzeć na to i zobaczyć, skąd to się bierze, skąd to wynieśliście, często z domu rodzinnego. Czy ktoś nowy tutaj nadchodzi?
Nowa energia może pojawić się tutaj dosyć szybko, kochani. No i to może wszystko wymagać od Was otwartości. Siódemka buław to jest taki sygnał, że Wy jesteście raczej ostrożni, bronicie tutaj swojego serduszka po tych wcześniejszych doświadczeniach, ale tutaj ktoś może próbować się do Was zbliżyć, no i może natrafić na taki mur albo na taki emocjonalny dystans. To nie jest brak gotowości, to jest taka, no Wy macie tutaj taką potrzebę ochrony siebie. Niektóre skorpiony mogą mieć pewność, że tym razem będzie inaczej, tak? Ale jednak emocjonalnie coś cały czas tutaj Was trzyma. Warto pamiętać, że każda nowa znajomość będzie wymagać jakiegoś ryzyka od nas. Także pozwólcie sobie tutaj przynajmniej na jakieś takie minimalne otwarcie, bo tak jak mówię, ta energia jest dosyć szybka, tutaj może ktoś się szybko pojawić. Także kluczowe będzie, czy odpuścicie sobie po prostu tą energię obrony, no i zaufacie procesowi. Co Was tutaj ogranicza? Król mieczy pokazuje nadmierną kontrolę, tak? Obrona, kontrola, kochani, ten sam schemat. To jest też karta takiego nadmiernego analizowania. Skorpionki w tym czasie mogą próbować logicznie zrozumieć swoje emocje, zamiast pozwolić poczuć po prostu, przeżyć te emocje tak naturalnie. Możecie mieć tendencję do oceniania potencjalnych partnerów też zbyt surowo, zanim jeszcze dacie im w ogóle jakąkolwiek tutaj szansę. To jest też forma ochrony, tak? Nie przez mur, tylko po prostu przez takie oddzielanie się od prawdziwej bliskości. W tym miesiącu warto zauważyć, że zaufanie nie rodzi się, kochani, z kalkulacji, tylko z analizowania, tylko z takiej potrzeby bliskości z drugim człowiekiem, otwarcie się na drugą osobę. Warto sobie tutaj pozwolić, no, żeby poczuć trochę, co podpowiada Wam Wasza intuicja. Jesteście mocnym, intuicyjnym znakiem, a tutaj trzyma Was po prostu logika za takimi murami. Jaka jest rada? Kochani, bądźcie przede wszystkim szczerzy wobec siebie. Siódemka mieczy to nie zdrada. To jest no, karta strategii często, to jest takie nasze tutaj ukrywanie emocji, udawanie, że na przykład nic nas nie rusza.
Skorpiony w tym czasie mogą zakładać maskę niezależności. Być może w głębi tutaj jest ta tęsknota za prawdziwym połączeniem, ale nie wiem, czy po prostu odważycie się. Ta karta zachęca Was do autentyczności, a nie do zrzucenia zbroi. W listopadzie nie trzeba tutaj niczego udawać, że wszystko jest pod kontrolą. Pamiętajcie, że wrażliwość, Wasza intuicja to nie jest słabość, to jest Wasza moc. Także tutaj będzie potrzeba odwagi, żeby otworzyć się niekoniecznie na nowego partnera, tylko po prostu pozwolić sobie otworzyć się na jakiekolwiek nowe relacje. Ciekawe jest to, że macie taką samą kartę jak związkowcy, karta cesarza. Ta końcówka listopada przynosi wielu skorpionkom takie poczucie stabilizacji, poczucie waszej wewnętrznej siły. Cesarz mówi tutaj o odzyskaniu kontroli nad własnym życiem, ale tym razem to jest takie odzyskanie z poziomu dojrzałości, nie z poziomu dominacji. Tutaj w tej energii już wiecie, czego chcecie, tak? I to jest taka zdrowa potrzeba zdrowej relacji, dojrzałej relacji. Ta energia mówi o takim mądrym ustalaniu swoich granic. Spokojnie, kochani, konsekwentnie. I dzięki tej energii możecie wejść tutaj w taki nowy, kolejny etap, bez lęku już, bez jakiejś takiej nadmiernej obrony, z taką większą pewnością siebie. I ta stabilność może tutaj przyciągnąć kogoś nowego, z kim będziecie rezonować właśnie z tego poziomu dojrzałości. No, piękna energia, bardzo mocna, bardzo taka ognista. Nie widzę tutaj, kochani, jakichś wielkich fajerwerków w tym miesiącu, ale ten miesiąc może Was po prostu przygotować na coś nowego, co może przyjść na przykład w grudniu. Kochani, dziękuję Wam bardzo serdecznie za Wasz czas spędzony ze mną. Jeżeli chcecie wesprzeć to, co robię, zachęcam do komentarzy, do polubień, do subskrypcji, a ja ściskam Was bardzo gorąco i do usłyszenia. Pa, pa, moi drodzy.